Witam wszystkich w Święto Narodowe. Nie mam sprawnego mikrofonu, ale spróbuję chociaż krótki film nagrać telefonem. Pogoda u nas we Wrocławiu taka trochę średnia. Raz pada, raz nie pada, mokro. Ja krótko chciałam powiedzieć, że robię zmiany pod domem. No z tyłu też robię, czyli tam na głównych rabatach, bo muszę wsadzić te róże z gołym korzeniem, ale tutaj muszę już niektóre rzeczy zrobić. Oczywiście nie mam tak bardzo dużo czasu wolnego, ale o, proszę, padły portulaki i tutaj nic się już z tym nie da zrobić. Co prawda jest jeszcze na przykład portulaka przy samym domu, który jest trochę cieplej. Ona była siana, to nie jest sadzonek. I ta siana wygląda lepiej troszeczkę, ale i ona jest też tu pod daszkiem w domu. Przepraszam, tam za śmieci. Jeszcze też kwitnie mi lawenda. Lawenda jest w ziemi, no tutaj wiadomo, nie będę zmieniać, ale kosze i donice wyglądają już takie, że proszą się o zmianę. Jeszcze są resztki kwitnienia petunii, surfinii. Ja uwielbiam te żółte w różnych odmieniach, Calibrachoa i też petunia surfinia, ale widzę, że są ostatnio już kwiaty, wyglądają marnie. Mam już dużo cebul w zapasie, więc o, nawet lampiony się zepsuły, w sensie solary. Też pewnie będę musiała przed zimą schować te solarne fontanienki, które w lecie troszkę pomagały tutaj utrzymać pewną wilgoć w takim <laughs> mikroklimacie między kilkoma doniczkami. Natomiast na pewno nie usunę tutaj tego kary magii, to jest kocanka włoska. Ona strasznie podobnie wygląda, jeśli chodzi o liście do lawendy. Tutaj się wtapia w otoczenie i wygląda świetnie. Oczywiście te iglaczki w ziemi są tutaj jako ozdoba stała. Natomiast też posadziłam tu przy samym domu coś, co na wiosnę strasznie mnie zawsze cieszy, czyli to jest ta chyba smagliczka, często przekręcam jej nazwę, w kolorze żółtym i mam ją też z drugiej strony i ona oczywiście zostaje, to jest w ziemi i nic, tu nawet jest od niej ulotka od niej. Tak, to jest smagliczka skalna i zostawiłam sobie, żeby pamiętać. Natomiast no, inne donice to niektóre obraz nędzy i rozpaczy, a niektóre trudno powiedzieć, co z nimi zrobić. Na przykład tutaj jest skupiona w którymś z marketów budowlanych, no nie pamiętam już, to chyba jest rudbekia. I ona nie dość, że jest cała w chorobach, w mączniaku, zgniła. Zostawiam jeszcze te nasionka, bo może ptaszki będą chciały. Wiadomo, że w wiadro nie ma odpływu, też nie jest to świetny pomysł, ale no nie wiem, gdzie miałabym ją wsadzić. Ewentualnie mogę ją wywieźć do mamy lub dać na bio, to zastanowię się. Świetnie wyglądają natomiast o tej porze roku trawy. Tą, do której zawsze miałam słabość, wiedziałam, że muszę ją mieć, czyli proso rózgowate Northwind. Ono tak wygląda.
W tej chwili ona jest w donicy, przezimowała już jedną zimę, już liczę, że przezimuje drugie i na wiosnę pewnie przesadzę do nowej donicy. Na razie chyba nie będę go ruszać, bo małej donicy będzie mi łatwiej okryć. Wzrostem, no ja mam 1,56 m, bo zmalałam już trochę, więc ona jest tak minimalnie wyższa ode mnie. Natomiast też bardzo fajne z tego roku już zdobycze to jest penisetum, czyli rozplenica rubrum. Kupiłam jedną, później dokupiłam drugą przez Allegro. Obie rozrosły się pięknie, więc jeśli ktoś się zastanawiał, czy można je mieć, jak się nie ma ogrodu, można, można. Zobaczymy, jak będą zimowały, ale nie spodziewałam się, że rozplenica da radę w donicy, ale no na razie to jest pierwszy sezon. Te kotki są przecudowne, natomiast tą drugą rozplenicę, te dwie właściwie już, bo jedna mi padła, miałam trzy, które w ziemi, o nieznanym odmianie, ponieważ to nie ja je sadziłam, ale z zielonymi liśćmi i ciemnymi kotkami średniej wielkości, to wywożę do mamy. Co tutaj jeszcze? No na pewno jestem takie odkrycie tego roku, gaura. Mam dwie lub trzy gaury, już nie pamiętam, i muszę powiedzieć, ja zobaczyłam tą gaurę w tamtym roku w Wielkiej Donicy, w takim gazonie w Białymstoku pod koniec lata i wyglądała rewelacyjnie. I kwiaty oczywiście, natomiast te liście też mi się podobają i myślę, że ona powinna przezimować. Ewentualnie jak będzie ciężko, to jeszcze ją czymś okryję, jakąś owczą wełną czy coś. Nie wiem, czy w tej donicy, na razie ją zostawiam. Też to jest, co to jest Dakota? To była rudbekia? Jeżówka, to z kolei jeżówka, tak, bo tu są te jeżowate kwiaty. On też na razie zostawię, bo ptaszki też liście zgniły, no więc tutaj być może też zawiozę do mamy. Powoli przekwitają już, chociaż bardzo długo kwitły wyżliny, czyli lwie paszcze. Ja je sieję po prostu co sezon i one tutaj robią masę zieloną, dają też kwiaty. No kurczę, jest prawie połowa listopada. Naprawdę warto. Tanie. I no oczywiście nasturcję. Poczekam, aż po prostu mróz je nie zważy. I tutaj widać już dwa nowe zakupy. To też oczywiście pewnie do schowania najpóźniej pod koniec listopada kolejne właśnie te fontanny solarne. One już prawie nie działają, chyba że jest bardzo słoneczny dzień, wtedy działają. Nowy zakup. Kurczę, zawsze zapominam tą nazwę, ta turzyca, prawda? Turzyca. Odmiany nie znam, ale w szkółce tutaj pod Wrocławiem, w Oleśnicy konkretnie, takiej znanej szkółce, tam wszyscy wiedzą, że ona tak tam jest. Pomyślałam, że będzie takim akcentem zimozielonym.
I również wilczomlecz. Wilczomleczów, jak wiadomo, jest wiele różnych odmian. Ten oczywiście no name, ale ja miałam kiedyś taki wilczomlecz, bardzo długo wytrzymał mi też w donicy. Może uda się go przezimować, tylko nie może być zalewany wodą. A tamten mi właśnie zalało. Doniczka była nie taka. Ja większość mam tu doniczek już z podstawkami, ale na przykład ta, nie pamiętam, czy miała wywierconą dziurę i co się stało. Zalało ją wodą, ale ciekawe, ten kwiat, którego zawsze zapominam, jak on się nazywa, czy to była jakaś odmiana onętka, czy jakiś farbownik, coś chyba w tym ten deseń. Taki kupiłam nasiona gdzieś tam na początku sezonu, bo pomyślałam, a nuż widelec się sprawdzi i muszę powiedzieć, że przecież praktycznie czasami rano jest do zera przy ziemi, a on kwitnie nadal. Natomiast miałam tam 2 czy 3 onętki, czyli kosmosy, tak, i niestety onętki padły, więc w donicy nie za bardzo. No i te takie inne jakieś, czy tam rozchodniki, nigdy nie pamiętam im nazwy. Tu dalej do wymiany. Myślę, że już tu posadzę po prostu cebulę, tulipanów, czosnków, czy tam czego. Tu znowu portulaki. Nie będę ruszać perowski. Czytałam, że perowski się nie przycina przed zimą. I tą perowskie bardzo fajną, tak żałuję, że nie kupiłam jej więcej. Kwitła mi bardzo długo, jeszcze tu resztki kwiateczków są. Ona jest taka srebrna, to też daje taki fajny kolor. Kupiłam wtedy dwie, tak żałuję, była za pół darmo, naprawdę jakieś tam 12-13 <clears throat> zł w jakimś lokalnym sklepiku, który notabene już w województwie dolnośląskim, notabene właśnie widziałam, że zamknęli właśnie, szkoda. I tu znowu jakieś petunie, co to będzie, pewnie chryzantemy. Chryzantemy już przekwitają. Tu jeszcze wyżlin i druga gaura, a tak druga wygląda gorzej, być może coś tam z ziemią nie tak. Więc się zastanowię, co tu zrobić. A co tu było? To była chyba nie gaura, zawsze zapominam i mówię, że to gilardia, ale to nie jest gilardia. Też jedna z takich bylin, które znamy z ogrodów. Holender, teraz wyleciało mi z głowy. Gazania? Może gazania. No i oczywiście tutaj nic nie zmieniam. Słonecznica Coopera, ona kwitnie na wiosnę. Zostawiłam etykiety, bo ciągle zapominam, jak ona się nazywa. Pewnie trzeba będzie ją gdzieś kiedyś podzielić i przesadzić, ale na razie póki żyje, no to ją tak zostawiam i mam taki tutaj widok jesienny. No, co ciekawe, przepraszam tu za moje śmieci, ale właśnie jestem w trakcie organizacji. Tu pod samym domem też będę musiała przeorganizować, bo jest begonia. I niektóre begonie już przemarzły, ale ta jest przy samym oknie, więc kwitnie mi tu na czerwono. No i oczywiście ta donica, oczywiście z Bolesławca. Tu nawet jeszcze coś zielonego jest. Ja tu zasiałam coś, łaska pańska, co było. Nawet nie wiem, co to było.
Przy południk, o proszę bardzo. A i złocień, jakiś tam karłowy. I pewnie, no to jest pewnie wilec. No i on sobie tutaj tak się plącze pomiędzy tymi dyńkami jesiennymi. I tutaj myślę, że no na razie poczekam, aż nie zważy tej begonii. Zobaczymy, czy uda się te cebulki przezimować. Tu co ciekawe, tutaj mam jeszcze takie wiaderko, gdzie wsadziłam, bo nie miałam już gdzie. No dziwaczka i dziwaczek jeszcze tam jakieś resztki kwiatów ma. Tutaj mamy tuje, które nie za bardzo je lubię, ale co mam zrobić? W donicy takiej powieszonej przy koszu na śmieci dogrywa jeszcze różowa nasturcja, czy czerwona, różowa. I tu też wisty tutaj jakoś padły już. Te mini wisty yellow. Tu jakieś tam zimozielonki, przesadzanki. No i też w niebieskich takich maluszkach wiszących też jakieś tam rozchodniczki ościste, czy jak to się tam nazywa. A tu nawet mam trochę pietruszki własnej we wiaderku, bo też została mi ziemia, nie wiedziałam, co z nią zrobić. I jeszcze mam taką donicę, gdzie taką może byle jaką, ale gdzie wsadziłam jednego rozchodnika i też on sobie tutaj siedzi, jeszcze jest jakieś resztki, ale nasturcji, ale tu muszę powiedzieć, że na przykład wrzosy to u mnie nie za bardzo. Nie za bardzo. I tu zakończę, tylko zakończę, zawsze lubię jakimś ładnym widokiem, to przejdę, wrócę się jeszcze do czegoś ładnego, bo także czeka mnie tu zaraz robota, może tą rozplenicę rubry, tu jeszcze w ogóle były jakieś karłowe, no, jakieś marcinki, nie marcinki, no i znowu wrzos, ale te wrzosy to tak średnio. Kończę widokiem tego penisetum, rozplenicy rubrum. W tle jeszcze Northwind, prosa rózgowata i chyba najpiękniejszym akcentem teraz są te trawy. Ale już powoli czas sadzić do donic cebulę. Wiem, że niektórzy już dawno posadzili. Ja jak zwykle z braku czasu pewnie czasami mi się zdarza nawet i w grudniu. Cebulę oczywiście mam już mnóstwo nakupionych, ale też problemem jest ziemia. Mi się co chwilę kończy ziemia i muszę jechać po nową, a to jest całkiem taka wyprawa, jak się nie ma czasu. Także pozdrawiam wszystkich właśnie takim widokiem tego rubrum i nasturcji, bo to jest bardzo fajna rzecz kupić sobie nasiona za 3 zł i potem cieszyć się tymi kwiatami praktycznie prawie do grudnia. Nie wiem, kiedy je zważy, ale ja się tam nimi cieszę. Także życzę wszystkim pięknego święta Niepodległości. Już widzę, że wszyscy są pokłóceni, ale cóż, możemy na to poradzić. Także życzę wszystkim jedności, odpoczynku, spokoju w rodzinach a nam ogrodnikom, no ja jako laik ogrodowy, bo ja się jeszcze uczę, żebym się jeszcze więcej nauczyła i spokojnego południa, popołudnia.